Paweł gotowy?
Gotowy.
To jedziemy. I want to believe. Extras. Extras, szanowni państwo, mieliśmy nie nagrywać w, w czasie okresie wakacyjnym, bo jest troszkę za gorąco i gościom się nie chce. Zresztą wszyscy są na urlopach i się dobrze bawią. Natomiast nie mogliśmy nie skorzystać z niewyobrażalnej dla nas fenomenalnej okazji zrobienia wywiadu, spotkania na kanapie z naszym przyjacielem Patrykiem Burnickim, który, który sam opowie o sobie wszystko. Natomiast e, my byśmy chcieli powiedzieć, że I Want to Believe ma misję, ma misję edukacyjną i tematem dzisiejszego spotkania jest to, jak Patryk Burnicki spełnił marzenia i jak pomaga innym ludziom spełniać swoje marzenia zawodowe. Witamy Cię, Patryku.
Cześć, witam Was. Cieszę się, że w końcu mogłem do Was y, przyjechać tutaj y, i być z Wami y, po ciężkiej podróży z Warszawy jestem y, i będziemy mogli troszkę pogadać o mojej karierze y, zawodowej oraz to właśnie, jak mogę pomóc i pomogę y, zdobyć doświadczenie y, w kuchni koleżance. Jeszcze nie pamiętam imienia, bo
Klaudia.
Klaudii.
nie wiem, Klaudii, tak, y, którą serdecznie oczywiście zapraszam i mam nadzieję, że będzie zadowolona z tego, co zobaczy.
Do mów, mów, mów do kamery, bo Klaudia będzie oglądać z tamtej strony.
Tak jest. Tak.
<laughs> Także Klaudia, pozdrawiamy Cię serdecznie.
Yy,
Program jest dedykowany Tobie.
No ale popełnilibyśmy faux pas, jakbyśmy jednak gościa nie przedstawili. Patryk jest szefem kuchni restauracji u Fukiera Magdy Gessler, tak?
tak jest. Od czterech lat.
Dumnym szef, szefem kuchni.
<laughs> Tak, spełniłem swoje właśnie marzenia, będąc tam y, szefem kuchni.
<laughs>
Spełniam się cały czas zawodowo y, i właśnie chcę tak samo, żeby Klaudia zobaczyła, jak to wygląda praca w kuchni y, od, od kuchni w zasadzie. Y, no i mam nadzieję, że będzie chciała tak samo tego spróbować i zobaczyć, jak to naprawdę jest. I dużo zobaczy i wyniesie y, jak najwięcej z tego miejsca.
Powiedz nam, powiedz nam właśnie, jak, jak to u Ciebie, jak to u Ciebie się pojawiła pasja do, do gotowania.
No ale może a, od początku. No, od początku.
No i bardzo szybka, bardzo dynamiczna kariera, no bo to jedno z najlepszych stanowisk w Polsce, jeśli chodzi o pasjonatów gotowania, więc jak to się stało, Patryku, że wylądowałeś?
Zgadza się. Gotować w zasadzie kochałem od dzieciństwa, zawsze to robiłem. Na początku troszkę bawiłem się w cukiernictwie, później jednak stwierdziłem, że to nie do końca moja bajka, no i zacząłem gotować bardziej słone rzeczy. Mięso najbardziej lubię.
I kto, kto był, kto był pierwszym jurorem?
Pierwsze miejsce w ogóle, w które gdzie zacząłem w ogóle kształcić, wyjechałem z Zakopanego, jak miałem szesnaście lat.
Zapomnij powiedzieć, że o mamę pytam, wiesz, mama była pierwszą jurorem.
Tak, no mama była moim pierwszym jurorem, w ogóle rodzina, to były pierwsze osoby, które próbowały tego, co zrobiłem.
<laughs>
No i oczywiście to, co wspomniałem w W karierze. E, siostra była pierwszą osobą, która e, próbowała tego, co zrobiłem.
I siostra mówiła, idź w to.
Będąc małym, małym dzieckiem nie mówiła, nawet jeszcze już ją karmiłem.
Tak?
Ale a to właśnie, od kiedy zacząłeś gotować?
Tak. E, w zasadzie e, w podstawówce, jak byłem w szkole podstawowej, już e, wiedziałem, że chcę gotować.
Mhm.
E, będąc właśnie dzieckiem, ale już mieszałem gdzieś te przyprawy, mąki, cukier, wszystko gdzieś tam e, mieszałem, dużo spędzałem czasu w kuchni z rodziną, z mamą, z tatą.
Mhm.
E, no i właśnie siostra była tą pierwszą osobą, która spróbowała. I następnie w, podstaw- w szkole podstawowej już też gotowałem, były jakieś zajęcia, które, gdzie można było coś przygotować. Mm, Wtedy bardziej kuchnia śląska. Pamiętam pierwsza rzecz, tak samo wodzionka, e, która mi się kojarzy
O.
No.
właśnie z rejonem Zagłębia. E, no i później przyszedł czas na wybór, e, żeby wybrać, co dalej chcę robić. I wybrałem Zakopane.
Daleko.
Tak. Więc w wieku szesnastu lat.
No ale daleko, no tak. Ale poczekaj, jeszcze tak chciałbym <laughs> powiedzieć, bo Paweł, jak mówiłeś, że zaczynałeś już w podstawówce, myśmy z Pawłem w podstawówce to kupowali żaby, a nie myśleli o gotowaniu, nie?
E, dobra.
A jedyne, jedyne potrawy...
Chyba ty. Ja już wegetarianinem byłem w podstawówce, wiem, wiem.
Aha, no ale, a no tak, już byłeś po, y, y, wegetarianinem, byłeś już w podstawówce?
Nie, nie męczyłem żab. Pewnie. Mentalnym, no.
A, ale no tak, bo
<laughs>
<laughs> Współczuję.
robił babki, ba, babki z piasku robił, <laughs> przyozdabiał kamykami i próbował, nie?
Nie, traw, trawki były powciskane koniczynką.
Tak, ale
Tak, już wtedy kochałem naprawdę spędzać czas w kuchni, więc yy, moi, może moi rówieśnicy kochali coś innego.
nie, to po prostu
Ja yy, uwielbiałem czas spędzać w kuchni, naprawdę.
powiem ci, fascynujące mając.
A czemu Zakopane?
Czemu Zakopane? Ogólnie yy, przyszedł wybór, że, czas, żeby wybrać szkołę. Yy, no i z moją mamą yy, wybraliśmy trzy szkoły, które były w tym momencie najlepsze w Polsce. Był to Cieszyn, Zakopane i Żywiec. Zdążyłem złożyć papiery do Żywca i do Zakopanego. Dostałem się do tej, do tej szkoły, no i wybrałem Zakopane. Bardziej myślę miejsce, gdzie więcej się dzieje.
Mhm.
Mhm.
Żywiec jedynie kojarzy mi się z piwem.
No.
<laughs> No i wybrałem Zakopane i nie żałuję tego wyboru na pewno.
Mhm.
Poznałem tam świetnych ludzi, naprawdę.
Możesz pozdrowić teraz tam jakąś knajpę albo kogoś.
Była to możliwość. Tak, pozdrawiam ogólnie wszystkie osoby, które poznałem, szczególnie może ze szkoły na początku, wszystkich znajomych, wspaniali ludzie. Chociaż tak naprawdę stricte z gotowania z mojej klasy, gdzie razem chodziliśmy do szkoły, tylko chyba jedna osoba, ja i oprócz mnie pracuje na kuchni, z tak co kojarzę i jeszcze jakikolwiek kontakt jest.
Ty, <laughs> cię oprócz ciebie. W gastronomii. Mhm.
Mhm.
Więc pozdrawiam serdecznie wszystkie te osoby.
Czego się nauczyłeś w Zakopanem?
Może bardziej moja pasja się bardziej rozwinęła do gotowania ogólnie. Już stwierdziłem, że jestem pewny, że w stu procentach chcę to robić. Miałem możliwość wyjechać na staż do Francji yy, dzięki szkole, w której, yy, do której chodziłem.
Aha.
To tak samo pokazało mi właśnie pracę na kuchni. Stres, który jest na co dzień naprawdę.
No i stwierdziłem, że dalej naprawdę chcę to robić. Pomimo tego, że jest to praca ciężka, ale spełniam się w niej w stu procentach i to było naprawdę super.
Ale powiedz mi, bo szef kuchni to, to już nie jest taki kucharz, co, co gotuje, tylko raczej nadzoruje pracę innych, tak? To ty jesteś odpowiedzialny za jakość przygotowania i podania, czy też maczasz w każdym sosiku paluszek i, i zasłonę za sosie?
Też maczam, też maczam paluszek w każdym sosiku.
<laughs> Ale nie widać po tobie, Patryku, żebyś cokolwiek próbował, a już na pewno nie tłuste.
E, e, to dlatego może, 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 e, może,
Bo jeszcze, jeszcze to jest młody szef kuchni, tak?
No.
Ale to już...
może też dlatego, że naprawdę dużo pracuję i dlatego też tak.
Biegasz, biegasz po kuchni.
Tak, po kuchni. <laughs> Tylko i wyłącznie.
No, jest na piętro i z piętra na dół.
Tak jest.
<laughs>
Yy, zgadza się, więc yy, tak naprawdę ta szkoła yy, sprawiła to, że jestem w tym miejscu. Dzięki tej szkole właśnie wyjechałem do Francji. Mogłem pracować w tych miejscach, w których pracowałem, czyli na początku to była yy, staż we Francji, później praca we Francji. Następnie miałem yy, możliwość pracować w jednym z najlepszych hoteli w Zakopanem, który już teraz nie istnieje, taki mały butikowy hotel pięciogwiazdkowy. Yy, tam miałem też okazję gotować dla fajnych ludzi, na przykład dla księcia Arabii Saudyjskiej.
Dla fajnych ludzi, zobacz, gościu ma znajomych księcia Arabii Saudyjskiej.
Yy, cie, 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 ciekawe doświadczenie naprawdę.
A co mu, serwo-,
Wtedy byłem,
Co, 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 co ja?
co, co mu serwowałeś? Taki, co, tam, co jada taki książę, bo tak.
wtedy ogólnie byłem jeszcze młodym szefem kuchni, bo miałem dziewiętnaście lat, czyli tak naprawdę sam dla niego nie
Mhm.
Ale już byłeś szefem kuchni wtedy?
gotowałem. W wieku dziewiętnastu lat pierwszy raz zostałem szefem kuchni, to była moja pierwsza,
To szacun.
Mhm, mhm.
pierwsza praca. Nie gotowałem sam dla niego, bo nie byłem znaną w żaden sposób osobą, tyle że pracowałem w takim miejscu. Organizatorzy jego podróży do Polski wybrali nasz hotel, no ale nie, nie postanowili, żebym sam tam gotował, no bo nie znali mojej kuchni, tak naprawdę jak gotuję.
Ale co, ale mieli, ale mieli kucharzy swoich?
Nie, kucharz, gotował ze mną kucharz z Poznania, ogólnie taki też dobry kucharz Tomasz Trąbski, który też, dzięki któremu naprawdę dużo się nauczyłem.
To też pozdrowić może.
Też Tomasz, pozdrawiam.
<laughs>
Pomimo tego, z tego co wiem, teraz już nie gotuje w Polsce, tylko za granicą.
A, no to.
Ale naprawdę też dużo pokazał mi tą kuchnię, rzeczy, które gotowaliśmy, naprawdę nie wiem jak to nawet określić. Były cztery osoby tak naprawdę na hotelu, a pracowaliśmy po szesnaście godzin, przygotowując dla niego śniadania, yy, obiady, kolacje, lunche dla czterech osób, tak.
No tam byle czego nie zjadł, nie? No.
Więc bufet, który miał na przykład na śniadaniach, to bufet jego znajdował się na stole, więc nawet nie musiał z niego wstawać.
Mhm.
Yy, Tosty na przykład, które podawaliśmy, wymienialiśmy co cztery minuty, żeby były ciepłe cały czas.
<laughs>
Więc naprawdę to
Wiesz, zobacz, jak się człowiekowi
To jest.
mega.
rozszerza perspektywa, czego można pragnąć, nie?
Tak. <laughs>
Że jak jesz śniadanie, to co chwilę masz ciepłego tosta dostarczanego, nie?
Był, był u nas siedem dni w hotelu i miał na przykład codziennie kwiaty wymieniane codziennie, pomimo że tym kwiatom się nic nie działo. Miał na jego pobyt pokój był wymalowany w takim kolorze, jak chciała jego partnerka księżniczka, więc zmiana wystroju, tak.
Ale to specjalnie na przyjazd.
Hotel ogólnie był obstawiony cały ogromnymi choinkami, żeby nie było widać, co się w środku dzieje. Ochrona, tak.
To taki na, na, na ten czas postawiliście choinki.
Tak, tak. Tirem normalnie choinki przyjeżdżały i obstawione były, tak żeby naprawdę nie było.
No. Jak w alternatywie cztery na powitanie <laughs> notabli komunistycznej, nie?
Tak, więc naprawdę to było mega doświadczenie, bo nie widziałem czegoś takiego, więc ochronę miał przed pokojem, przed hotelem był drugi ochroniarz, więc wchodząc sprawdzali nas naprawdę, co wnosimy, Więc naprawdę mega doświadczenie.
Ale powiedz, taki, ta, taki książę ma taki rider, wiesz, jak, jak zespoły, że przyjeżdża, proszę, co, co cztery minuty tosty, czy to wasz, wasza inno, takie in,
Nie, to, tak, takie,
Inwencja.
inicjatywa?
nie, tak, tak musiało być. Oni mają takie zasady po prostu, tak musi być po prostu.
Mhm. Mhm.
Mieliśmy po prostu stricte narzucone, y, jak on, co on je.
Jaki masz rider podróżniczy?
Ja? Żeby robaków w pościeli nie było. <laughs>
<laughs>
Jak my jedziemy z Pawłem, szukamy, szukamy hoteli, to się zawsze zastanawiamy, czy, czy jest klimatyzacja i czy pościel była zmieniona w przeciągu ostatniego kwartału. Wiesz, no, no, ale powiem Ci, że jak mówił o tym, jak księcia przyjmowali, to mi się skojarzyło, jak byliśmy w, w Meksyku i nas przyjmowano jak księcia, parę książęcą, bo wiesz, dwóch białych gringos, wyglądających na Amerykańców, tak?
Mhm.
I ten z plecakami.
Taka restauracja półgwiazdkowa, bym powiedział.
Tak, <laughs> no ja nie wiem, czy nawet pół gwiazdki się zmieściło, ale za to jak obsługa przychodziła, to do pasa się kłaniają i wszystko o tobie chcą wiedzieć.
Okej.
No to na pewno nie było, książę na pewno niewiele chciał wiedzieć o nas, tak, ale, ale to powiedz mi tak, no jest, jest książę i teraz y, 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 królowa, tak, królowa y, y, polskich restauratorów, czyli Magda Gessler, no, postać y, y, kontrowersyjna,
No, mieliśmy tak.
Bardzo.
I barwna.
bardzo, tak, barwna, tak, no, kobieta dynamit, tak, tak.
Tak, jak jej kuchnia ogólnie jest bardzo, tak, oczywiście, więc yy, współpracę z Magdą,
Jak to się stało, że, no umówmy się, no Magda Gessler jest ikoną restauratorów teraz w Polsce. Jak to się stało, że na młodego, młodego chłopaka, no bo mówisz, kilka lat już jesteś, to miałeś ile, to dwadzieścia jeden lat, jak poznałeś Magdę Gessler i ona...
zgadza się. Pierwszy raz poznałem Magdę, miałem właśnie dwadzieścia jeden lat. Yy, właśnie po pracy w hotelu yy, postanowiłem coś zmienić w swoim życiu, bo już nie mogłem nic zmienić w tym miejscu, w którym pracowałem, a lubię dlatego, jak nie mogę coś zmienić w danym miejscu już więcej, yy, wynieść go do przodu, to zmieniam po prostu pracę. Ale jestem, myślę, na tyle młodym człowiekiem, że jeszcze mam możliwość yy, zmiany i ciągłego rozwoju, na to też cały czas yy, liczę i wymagam od siebie. Yy, zmieniłem pracę yy, właśnie w restauracji, wtedy restauracji Magdy w Schronisku Smaków. Yy, I tam miałem okazję drugi raz tak naprawdę spotkać Magdę, bo pierwszy raz ją spotkałem, jak byłem kelnerem jeszcze yy, i obsługiwałem imprezę, którą Magda przygotowywała.
Już wtedy ci wpadłeś jej w oko?
Yy, nie, wtedy bardzo krótki temat, krótki kontakt był z Magdą ogólnie.
Aha.
I pierwszy raz tak naprawdę rozmowa z Magdą była w Schronisku Smaków. Yy, tam długo nie pracowałem, wtedy zobaczyłem na początku jej smaki ogólnie, jak to wygląda. Yy, ma bardzo specyficzne smaki, ale dla mnie yy, idealne i teraz cieszę się, że mogę już te smaki odzwierciedlać, yy, myślę, że w stu procentach.
Czyli, czyli między wami doszło do tak, między, w dobrej parze, tak, no dokładnie to chciałem powiedzieć, że w parze takiej prywatnej to jest chemia, tak,
Chemia jaka. <laughs> No, bo sma smak to też chemia, nie?
Tak jest.
a tutaj tak, a tutaj chodzi o to, że macie wspólną duszę smakową, tak, i y, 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 jest, jedziecie na tych samych smakach, tak?
Tak.
No ale to, to powiedz, jak już jesteśmy przy tych smakach, to jakie smaki macie wspólne?
Zgadza się. Yy, na pewno Magda nie lubi mdłych rzeczy. Wszystko musi być idealnie doprawione.
Dlatego też y, solniczka, pieprzniczka u nas na stole nie stoi, tak jak w większości restauracji. Jak coś, to sobie doprawi gość. Nie ma czegoś takiego. Mamy podać danie, które ma być tak doprawione, jak my czujemy ten smak. Czyli staramy się po prostu Magdy smaki przenieść na talerz i gość ma to spróbować po prostu.
Mhm.
Więc dlatego nie wszystko gościom musi smakować. Tak to wygląda niestety.
No tak.
Więc jeszcze w Polsce nie jesteśmy przystosowani do tak intensywnych smaków. U nas wszystko jest naprawdę bardzo, musi być bardzo dobrze doprawione.
Okej, no to pracowałeś w Schronisku Smaków, poznałeś Magdę Gessler, natomiast od Schroniska Smaków do...
Zaiskrzyło, nie zapomnij dodać tą, wiesz, wspólną nutą dźwiękową.
Tak, chemia, chemia, chemia tam za, ten, zaprocesowała i teraz jak, jak, jaki, jaki proces do, do wejścia do restauracji?
Tak. Więc po, bo krótko pracowałem ogólnie w Schronisku Smaków, tylko sześć miesięcy, postanowiłem znów coś zmienić <laughs> w swoim życiu. I troszkę od Magdy się odsunąłem, ale podjąłem współpracę dalej z właścicielem, współwłaścicielem wtedy restauracji, którą Magda prowadziła, z Łukaszem. I otworzył restaurację, która do końca nie była moją bajką, ale było to nowe miejsce, mogłem też stworzyć swoją troszkę autorską kuchnię, która głównie bazowała na burgerach, które sami robiliśmy. Kuchni włoskiej, od lasagne, o, po właśnie burgery, makarony. Więc stworzyłem z nim to miejsce, ale to też do końca znowu nie była moja bajka, więc postanowiłem zmienić miejsce na Warszawę.
Szukasz dalej.
Czyli po jedenastu latach wyjechałem z Podhala. To był spontan w zasadzie w ciągu dwóch miesięcy postanowiłem zmienić coś w swoim życiu i wyjechać do Warszawy. Myślę, że to miejsce ogólnie ma dużo perspektyw i tak jestem tego pewny.
Ale Warszawa czy, czy u Fukiera?
Warszawa ogólnie ma dużo perspektyw, jest dużo miejsc rozwoju ogólnie, dużo możliwości.
Warszawa, no.
No i wyjechałem sobie do Warszawy. Znowu dalej nie podjąłem jeszcze współpracy z Magdą. Tylko żeby coś dalej zmieniać w swoim życiu, postanowiłem spróbować czegoś innego, czyli pracowałem na sali weselnej. Żeby spróbować troszkę takiej kuchni masowej, żeby każdy szczebel po prostu kariery zawodowej w, w gastronomii
No przejść, doświadczyć.
tak. Tak. No i po roku czasu stwierdziłem, znowu nie moja bajka. <laughs> Postanowiłem,
Ale czekaj, bo z tego wychodzi bardzo, bardzo duża, bardzo duża mądrość.
tak,
Trzeba stu dań spróbować, żeby wybrać jedno takie moje ulubione i trzeba stu prac spróbować, żeby znaleźć swój wymarzony zawód.
oczywiście,
No.
oczywiście. No i po roku czasu podjąłem znów współpracę z Magdą. Oczywiście nie zostałem tam przyjęty od razu jako szef kuchni, wtedy był szef kuchni w Fukierze. Pracowałem jako kucharz, na początku na kuchni zimnej, później kuchni ciepłej. No i dostałem propozycję objęcia stanowiska szefa kuchni w Fukierze.
Kuźnia Młodych Talentów zrobiła konkurs, tak? No, byłeś tego inspiratorem między innymi, więc, więc jakby Czujesz taki temat, czy to jest fajne, ciekawe, potrzebne?
Jak najbardziej jest potrzebne. Myślę, że jest masa osób, które po prostu chcą coś do, osiągnąć w swoim życiu i jeżeli tylko chcą, to mogą to zrobić, tak jak ja też chciałem się cały czas spełniać i spełniłem swoje marzenie. I dlatego też powstał ten konkurs wspólnymi siłami.
Właśnie jaki konkurs?
I fajnie.
Bo nie powiedziałeś jaki konkurs.
No bo ja ciągle tej nazwy nie pamiętam.
Konkurs tak.
Też chciałem powiedzieć, ale też nie pamiętałem.
Przepis na mistrza.
Przepis na mistrza, tak. A dlaczego? No bo tak jak powiedziałem w poprzednim filmie, no ja nie mogę przepis, a, a, a wyłoniliśmy mistrzynię, nie?
Chcieliśmy dać, no, chcieliśmy dać szansę młodym ludziom, którzy, e, których pasją jest, tak, których pasją jest gotowanie, aby u boku mistrza naszego e, gościa, Patryka, dali, mogli, co?
No nie chcieliśmy, daliśmy szansę. Daliśmy szansę. Daj do tego.
A, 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 a.
<laughs> Czemu ty do mnie mówisz? Ja, ja ten konkurs organizuję.
Aby, a, no, no, tak? Naprawdę?
No, razem z tobą, no i z Patrykiem.
<laughs> No dobrze, no ale rozmawiamy.
No, no. Dobra.
Rozmawiamy sobie, więc aby mogli u boku mistrza praktykować właśnie sztukę kulinarną. I zasponsorowaliśmy e, pobyt, e, wyłoniliśmy zwyciężczynię. Zwyciężczynią jest Klaudia Otręba e, i ona od połowy sierpnia będzie u Patryka e, stażować na kuchni, gotować pyszne potrawy, uczyć się od najlepszych, aby później móc e, być może samemu założyć restaurację albo coś działać w
Tak jest.
A być może nastąpi ten, ten spodziewany przez nas wszystkich
gastronomii.
Mhm.
moment wymiany wspólnej chemii i pani Magda Gessler też powie: Klaudia, macie chemię razem z Patrykiem, chcę w ciebie zainwestować.
Zatrzymujemy cię. <laughs>
No być może, być może tak będzie, do czego ci, Klaudio, życzymy, żebyś na nowej drodze zawodowego życia no, ocierała się o najważniejszych w tym, w tej dziedzinie.
Może, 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 może tak być.
Mm.
Tak, jesteśmy, myślę, w stanie zagwarantować, że zdobędziesz fajne doświadczenie w tym miejscu. Jeżeli tylko będziesz chciała jak najwięcej wynieść, to wyniesiesz na pewno z tego miejsca mega doświadczenie i mam nadzieję, że spodoba Ci się praca na kuchni i będziesz chciała w przyszłości może ze mną wspólnie pracować na przykład u Magdy.
No, tak.
Mm. Mm.
Chciałbym uwierzyć, że to, co Patryk powiedział, to dociera do wszystkich młodych ludzi, którzy borykają się z, z wyborem swojej kariery zawodowej, którzy mówią o tym, że kimś chcą być, a wcale tego nie próbują, bo Patryk i być może wkrótce Klaudia będą najlepszym przykładem na to, że no, warto spełniać swoje marzenia zawodowe i warto dążyć do tego, żeby zawód nie był dla nas tylko, żeby praca nie była dla nas tylko ciężką pracą, ale dawała też satysfakcję robotą.
Robotą.
<laughs> Tak? Żeby praca nie była dla nas robotą, tylko żeby była dla nas pasją. Tak.
Spełnianie marzeń.
Tak.
Ale wszyscy ci, którzy by chcieli poczytać więcej o Patryku, wywiad z Patrykiem, zapraszamy do kierunek Kariera, dostępny w siedzibie C I L na Polskiej czternaście B w Zawierciu. Można odebrać numer z Patrykiem i poczytać o karierze Patryka.
Tak.
Zgadza się.
Patryku, wielka to dla nas przyjemność.
Dla mnie też oczywiście.
Wkrótce za-, odwiedzimy Cię znowu w Warszawie i sprawdzimy ten niespodziewanie, jak Klaudia sobie radzi, więc dziękujemy bardzo.
Tak jest. Zapraszam oczywiście. Super. Dziękuję ślicznie.
Wszystkiego dobrego.
Dzięki, dzięki za wywiad.
Dzięki bardzo i do zobaczenia i zapraszam.
A dla Was wszystkich czeka sprawozdanie z tego, co ten, a Patryk obiecuje, że jak Klaudia się sprawi, to przyjedzie i zrobi nam e, dobry obiadek. Tak? Obiecujesz?
Nie ma sprawy.
<laughs> Nagrało się. Dobra, dziękujemy.
<laughs> Super, dzięki bardzo.
Dzięki, dzięki, dzięki.
Dziękuję.
Dzięki.
Dzięki. Wczoraj właśnie, tak jak mówiłem, oglądałem odcinki y, poprzednich uczestników i kto najczęściej pozdrawiał wszystkich? Agnieszka. <laughs> Tak mi się kojarzyło, co trochę pozdrowienia szły jakieś.
<laughs> Tak. No ale wiesz, no to jest, to jest typowe dla ludzi, którzy, którzy znają wdzięczność wobec innych, którzy towarzyszą im na drodze życiowej, wiesz, no to jest taka postawa bardzo, bardzo przyjemna, bo sami to możemy osiągnąć najwięcej we własnej kuchni, tam z przyjaciółmi.
Oczywiście, że tak. Tak. Oczywiście.